Na forach można usłyszeć wiele, ale I T mnie mocno zaskoczyło. Otóż rozmowa potoczyła się w kierunku przestrzegania RODO przez informatyków. I tutaj wywód, że baza S Q L nie da się usunąć danych będących identyfikatorem, na przykład maila, który jest identyfikatorem osobowym, bo ma na przykład Jan Kowalski małpa domena kropka p l. Dlatego wszyscy RODO olewają i jedynie ukrywają takie dane. Czyli taka dana nie jest kasowana z bazy danych czy nadpisywana, ale ukrywana. Mało tego, wywodzą się swoją śpiewką taką komercyjną, co to są relacyjne modele danych, metadane w systemach archiwalnych i potem wynurzenia, czy ktokolwiek archi-, archiwum zanonimizował czy zlikwidował, albo czy anonimizuje się dokumenty podpisane podpisem kwalifikowanym. I na końcu kwintesencja znajomości, pseudo oczywiście znajomości RODO. Świat wymyślił interes prawny i RODO wylatuje do kosza. Jeżeli ktoś posługuje się prawnie uzasadnionym interesem administratora, to zanim zacznie przetwarzanie, musi przejść test równowagi z RODO, o czym informatyk oczywiście nie ma zielonego pojęcia, bo on w ogóle nie wie, o co chodzi w RODO. Po pierwsze, teraz wyobraźcie sobie, że zlikwidowaliście archiwum papierowe, czyli poszło do niszczarki, no bo dokumenty zgodnie z ustawą mają klasę archiwizacyjną A, która idzie do archiwum państwowego, i klasa B, która jest likwidowana po określonym czasie. Ona ma podklasy w zależności od tego, w różnych latach jest likwidowana. Czyli zlikwidowaliście te dane. No i oczywiście musimy pamiętać, że jak likwidujemy dane papierowe, to razem z tym dane elektroniczne. No i teraz informatyk was zbajerował i on po prostu ukrył te informacje w bazie danych, czyli oficjalnie ich nie znajdziecie, myślicie, że jest ukryty, a one dalej tam są. I teraz wpada do was trzyliterkowa służba, wy mówicie, piszecie oświadczenie, że nie macie bazy, a oni mimo wszystko wpadają, ich informatycy odnajdują tą bazę danych. Jak myślicie, kto dostanie zarzut mataczenia i ukrywania dowodów, bo oni znajdą tą bazę danych? Nie informatyk. Informatyk powie, że zrobił tak, jak mu pracodawca kazał. Dostanie pracodawca takie zarzuty. Naprawdę macie kłopoty z informatykiem, znajdźcie sobie inspektorów ochrony danych z wykształceniem technicznym, którzy znają się na I T. Powiedzcie im, jak leży, oni wam powiedzą, jak zabezpieczyć się przed takimi informatykami, bo ci chwalą się na forach, jak obchodzą RODO, a tam są też specjaliści z U O D O i oni też to czytają i wiedzą, o co chodzi, a potem się sypią kary.